jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku major James H. Howard pilotuje swój myśliwiec P pięćdziesiąt jeden B. Po zestrzeleniu niemieckiego Messerschmitta M E sto dziesięć oddzielił się od swojej eskadry i został sam. Jako jedyny myśliwiec eskortujący formację amerykańskich bombowców B siedemnaście z czterysta pierwszej grupy bombowej. W pewnym momencie jego oczom ukazuje się około trzydziestu niemieckich myśliwców. Sam przeciwko całej chmurze Luftwaffe. Nie zawahał się ani przez chwilę. Natychmiast rzucił się na przeciwników, otwierając ogień. Zestrzelił kolejnego Messerschmitta M E sto dziesięć, a reszta niemieckich maszyn wpadła w panikę i zaczęła się rozpraszać. Dowódca formacji B siedemnaście po wszystkim powiedział: za determinację i odwagę to był największy popis, jaki kiedykolwiek widziałem. Jeden samotny Amerykanin przeciwko, zdawałoby się, całemu niemieckiemu lotnictwu. Latał nad, pod, wokół. Był wszędzie. Nie da się dać temu chłopakowi zbyt wielkiej nagrody. Mimo że większość jego karabinów się zacięła, Howard zdołał jeszcze odstraszyć niemieckiego Junkersa Ju osiemdziesiąt osiem. Dzięki jego bohaterskiej walce nie spadł tego dnia ani jeden B siedemnaście. Za niezwykłe umiejętności i odwagę Howard został mianowany podpułkownikiem i odznaczony Medalem Honoru, najwyższym odznaczeniem wojskowym U S A.